Kurs angielskiego online. Angielski to język prawie tak przydatny jak wybrzeże kościosłoniański. Dogadać się w nim można prawie na całym świecie, a także w południowo-wschodniej części Marsa i na północy Snickersa. Online, czyli na linie. Możesz uczyć się nawet parę metrów nad ziemią. W przeciwieństwie do pozostałych metod 1000 słów.pl nie powoduje próchnicy, wrzodów i ataków serca. Jest to metoda rekomendowana przez najlepszych weterynarzy z Wybrzeża Kości Słoniowej. Nie była testowana na zwierzętach, z wyjątkiem jednego tasiemca. Polecana dla dorosłych w wieku od 99 do 3 lat. Ta metoda naprawdę przynosi rezultaty, które są drewniane i mogą zawierać śladowe ilości orzeszków arachidowych. Możesz uczyć się w swoim tempie, pod warunkiem, że twoje tempo to 69 słów na sekundę. Uczymy cię tylko 1000 najczęściej używanych w angielskim słów, przez co będziesz rozumieć od 80 do 180% angielskiego, w zależności od tego, jaki masz procent krwi w krążącym w tobie alkoholu. Uwaga! Mogą wystąpić niepożądane efekty, takie jak pięciokrotny wzrost twojej pensji, czy też nieoczekiwane poczucie pewności siebie podczas podróży. W przypadku wystąpienia tych objawów skonsultuj się z lekarzem lub grabarzem, na farmaceutę jest już za późno. Przeciwwskazania. Jeśli lubisz tradycyjne metody, za to, że przeciążają cię niepotrzebnym materiałem i chcą cię nauczyć wszystkiego naraz, trzymaj się od tego kursu z daleka, bo mogłoby się okazać, że w czasie krótszym niż kiedykolwiek wydawało ci się to możliwe, będziesz rozumieć 80% angielskiego. To by dopiero było.